Kim są autorzy i skąd pochodzi technologia? Technologię opracowali badacze z Uniwersytetu La Sapienza w Rzymie Danilo Avola, Daniele Pannone, Dario Montagnini i Emad Emam, a jej opis opublikowano jako preprint w serwisie R czternaście w lipcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Zasada działania. Channel State Information, C S I. W H O F I opiera się na szczegółowej analizie Channel State Information, C S I, czyli danych dotyczących zmian w amplitudzie i fazie sygnału Wi-Fi. Te zmiany powstają, gdy fale elektromagnetyczne oddziałują z ciałem człowieka, odbijają się, załamują i ulegają dyfrakcji i absorpcji. Rezultatem jest specyficzny zestaw zakłóceń charakterystyczny dla danej osoby. Deep Neural Network z transformerem. Analiza tych sygnałów odbywa się za pomocą modularnej sieci neuronowej, w której rdzeniem jest enkoder typu transformer, model doskonale radzący sobie z sekwencjami danych o długim zasięgu. Sieć została wytrenowana przy pomocy strategii In-Batch Negative Loss, co pozwala na tworzenie trwałych i odróżnialnych odcisków biometrycznych. Skuteczność systemu. W H O F I osiągnął imponującą skuteczność identyfikacji rzędu dziewięćdziesięciu pięciu i pięciu dziesiątych procent, tak zwany Rank jeden Accuracy, na publicznym zbiorze testowym N T U F I. Porównanie do wcześniejszego systemu I F I, dwa tysiące dwudziesty rok, pokazuje, że W H O F I osiąga znacząco lepszą skuteczność I F I, uzyskiwał około siedemdziesiąt pięć procent trafień. Przewagi nad systemami wizualnymi. Bez światła i przez przeszkody system działa skutecznie nawet w ciemności i potrafi identyfikować osoby przez ściany czy inne bariery, ponieważ Wi-Fi przenika przeszkody lepiej niż światło. Pasywność i brak urządzeń. W H O F I wymaga jedynie obecności osoby w zasięgu sieci Wi-Fi, nie ma potrzeby noszenia telefonu, używania kamery czy innego urządzenia wspomagającego. Większa dyskrecja i potencjał precyzyjnej identyfikacji, brak rejestracji wizerunku czyni ten system subtelnym, ale jednocześnie niesie duże ryzyko, bo użytkownik nawet nie wie, że jest rozpoznawany. Możliwe scenariusze praktyczne. Inteligentne domy, na przykład sterowanie oświetleniem na podstawie rozpoznanej osoby, systemy bezpieczeństwa, na przykład bezkontaktowe kontrolowanie dostępu, opieka nad osobami starszymi, monitoring obecności i bezpieczeństwa bez kamer.
Kluczowe obawy i ryzyka. Prywatność i etyka. System może być użyty do niedostrzegalnego śledzenia bez zgody, co budzi poważne obawy etyczne. Brak ram regulacyjnych. W H O F I jest na razie tylko projektem akademickim, bez obecnych planów wdrożeń komercyjnych czy państwowych, ale łatwość stosowania może wymusić potrzebę tworzenia regulacji prawnych. Skalowalność i generalizacja. Wyniki opierają się na kontrolowanych warunkach i ograniczonej próbce, zestaw N T U F I, co budzi pytania o działanie w zróżnicowanych, dynamicznych środowiskach. Model może być też podatny na przeuczenie. Podsumowanie. W H O F I to przełomowa i jednocześnie kontrowersyjna technologia, która umożliwia identyfikację osób za pomocą sygnałów Wi-Fi, bez kamer, bez urządzeń i bez bezpośredniego kontaktu fizycznego. Wspiera ją analiza C S I i Transformer-Based D N N, osiągająca wysoką precyzję identyfikacji, około dziewięćdziesiąt pięć i pięć dziesiątych procent. Jej zalety to działanie w każdych warunkach i pełna dyskrecja, ale z drugiej strony wywołuje poważne wątpliwości dotyczące prywatności, etyki i regulacji. Jeśli podobał Ci się ten film i chcesz być na bieżąco z moimi najnowszymi treściami, nie zapomnij kliknąć przycisku subskrybuj. Dzięki subskrypcji będziesz zawsze na czas z nowymi odcinkami, które dla Was przygotowuję. Jeśli film przypadł Ci do gustu, zostaw łapkę w górę, to nie tylko daje mi mnóstwo motywacji do tworzenia kolejnych materiałów, ale również pomaga innym znaleźć ten kanał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.